Okej, dzisiaj zajmę się stitchingiem, czyli łączeniem i edycją filmów trzysta sześćdziesiąt. Zapraszam! Najpierw przygotuj sobie najlepszą kawę. Niech Ci pomoże kot. Najlepszą kawę, jaką kiedykolwiek piłeś. I dopiero możesz przystąpić do pracy. Pierwszy krok to po prostu zrzucenie materiału na Twój komputer. Masz właściwie dwie drogi do wyboru. Możesz po prostu podłączyć kablem U S B swoją kamerę. Ja tak robię ze względu na rig, z którego korzystam. Albo po prostu rozmontować cały rig, wyciągnąć wszystkie kamery, wyciągnąć karty pamięci, podłączyć je do adapterów i po prostu zrzucić materiały na swój komputer. Każda kamera GoPro w inny sposób nazywa swoje pliki. Dodatkowo, jeśli korzystasz z oficjalnego oprogramowania GoPro i nie synchronizujesz tych kamer, to może się okazać, że mają też one różne godziny nagrań. W praktyce z jednego ujęcia masz aż sześć różnych plików. Przy sześciu różnych nagraniach, ujęciach masz już trzydzieści sześć różnych plików. Gwarantuję Ci, że się w tym nie ogarniesz.
Można z tym sobie łatwo poradzić. Ja postanowiłem swoje pliki katalogować w pewien określony sposób. Przygotowuję za każdym razem specjalny folder, nazywam go sobie w zależności od tego, gdzie kręciłem ujęcia, a w nim tworzę osobne foldery dla każdej kamery z osobna. Kopiując pliki, zrzucam je po prostu do odpowiednich folderów, czyli tak jak w poprzednim filmie, pamiętasz, mówiłem o znaczeniu kamer i kart pamięci, to teraz właśnie jest ten moment. Jedynka do jedynki, dwójka do dwójki, do dwójki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kolejna kwestia to edycja nazewnictw pojedynczych plików. Oczywiście możesz nazywać każdy plik z osobna, na przykład K jeden, U jeden, czyli kamera pierwsza, ujęcie pierwsze, kamera pierwsza, ujęcie drugie i tak dalej. Windows umożliwia prostą edycję nazewnictw wielu plików naraz. Wystarczy, że stworzysz z niego listę, następnie posortujesz według nazwy, zaznaczysz wszystkie i klikając w pierwszy zmienisz jego nazwę na na przykład kamera pierwsza, czyli K jeden, U i w nawiasie jedynka. Po zatwierdzeniu zmian wszystkie pozostałe pliki przyjęły odpowiednią postać, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej. Pamiętaj o nawiasach. Tylko dzięki temu nazewnictwo wszystkich plików zmieni się prawidłowo. No i robimy to samo w kolejnych folderach. Wygląda to pięknie, prawda? To bardzo istotne, aby na tym etapie się nie pomylić. Pamiętaj, każda kamera widzi tylko pewien wycinek terenu. Jeśli źle skopiujesz film, może okazać się, że nie będziesz mógł synchronizować plików, a co gorsza, ten jeden fragment nie będzie pasował do całości, powstanie jakaś po prostu masakra. Dla mnie ten folder, czyli te sześć folderów w zależności od kamer, to takie swoiste archiwum. Oryginały plików, których po prostu nigdy nie edytuję, trzymam je do późniejszego wykorzystania i tak dalej, po prostu archiwizuję w ten sposób. Teraz więc tworzymy folder łączący jedno ujęcie. Czyli tworzymy dodatkowy folder o nazewnictwie na przykład ujęcie z lasu albo po prostu shot jeden, a następnie kopiuję pliki z każdego folderu. Chwilę to zajmuje, ale tak jak wspomniałem, kopiuję, a nie wycinam i wklejam. Na tych plikach będę pracował. Tamte pliki to po prostu archiwum. Czas na odpalenie programu do stitchingu. Na ten moment jedynym chyba istotnym graczem jest program Kolor Autopano Video Pro. Jest to program polecany przez GoPro i właściwie przez wszystkich możliwych twórców na YouTubie.
To oprogramowanie, które jest po prostu dedykowane do łączenia i tworzenia filmów trzysta sześćdziesiąt. Początkowo proces jest bardzo łatwy. Przenosimy pliki z naszego folderu Shot do programu, no i już mamy je w projekcie. Teraz na jednej z kamer szukamy miejsca, w którym synchronizowaliśmy nasze kamery poprzez klaśnięcie lub ruch. Kiedy znajdziemy ten moment, wybieramy opcję Synchro. Według niektórych specjalistów warto wybrać możliwie krótki czas przeszukiwania filmu, na przykład pięć czy dziesięć sekund. To ustawienie oznacza, że program automatycznie przeszuka dziesięć sekund naszego materiału, szukając momentu synchronizacji. Może to być właśnie głośny dźwięk albo ruch, o którym wspominałem. Jeśli synchronizacja się powiodła, pozostaje nam po prostu zaakceptować zmiany. To bardzo dobry moment, aby zapisać nasz projekt. Niestety program ma tendencję do wysypywania się na Windowsie w różnych dziwnych, nieprzewidywalnych sytuacjach, dlatego klikamy Save Project i zapisujemy w dowolnym folderze w dowolny sposób. Tutaj już to pozostawiam do Twojego uznania. Teraz przechodzimy do faktycznego łączenia, czyli do ustawień Stitch. Rewelacyjne w Autopano jest to, że posiada on wbudowane szablony łączenia różnych kamer. To kolejny argument przemawiający właśnie za zakupem GoPro. Oczywiście możesz też stworzyć swoje własne szablony do praktycznie dowolnych kamer, albo poszukać ich w sieci, ale wymaga to po pierwsze wprawy, a po drugie czasu. Ale no, oczywiście da się. Po kilku sekundach otrzymujemy ładną panoramę w trzystu sześćdziesięciu stopniach. W większości przypadków wygląda to bardzo dobrze i nie wymaga większych poprawek. Możemy natomiast szybko poprawić dwie rzeczy. Po pierwsze, ustawić horyzont. Po prostu przeciągając myszką, a następnie akceptując zmiany. Czasem możemy też zmienić ustawienia mieszania, w zależności od zastosowania, czy są to zdjęcia statyczne, w ruchu, czy pojawiają się jakieś osoby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przy dokładnej weryfikacji może się jednak okazać, że pewne łączenia nie są dokładnie takie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Odradzam też korzystanie z automatycznej korekty koloru, jasności i tak dalej. Niestety pod tym względem ten program sobie słabo radzi, nie jest doskonały, stara się po prostu maksymalnie ujednolicić kolory, więc w praktyce nie mamy za bardzo nad nimi kontroli. Jeśli więc chcemy bardziej szczegółowo poprawić ustawienia naszej panoramy, potrzebny jest dodatkowy program, program Color Autopano Giga. To naprawdę gigantyczne narzędzie. Możesz w nim w łatwy sposób wyznaczyć linię horyzontu, poprawić mieszanie i tak dalej, i tak dalej. Możesz też każdą kamerę z osobna przesunąć, obrócić, zwiększyć, zmniejszyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W przyszłości, jeżeli uznacie, że jest to potrzebne, chętnie przygotuję bardziej zaawansowany poradnik dotyczący tego programu. Jednym z istotniejszych i takich podstawowych parametrów jest parametr R M S. Im niższy, tym lepiej połączony obraz. Możesz też ręcznie wprowadzić poprawki, na przykład wskazując programowi, które punkty na kamerach są tymi samymi punktami. Ostatni krok to renderowanie. Aby osiągnąć możliwie najwyższą jakość, ustaw rozdzielczość jako trzy tysiące osiemset czterdzieści na tysiąc dziewięćset dwadzieścia oraz klatek jak w oryginale lub dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy.
W tym momencie po prostu otrzymujesz normalny film, który możesz spokojnie edytować w dowolnym programie do obróbki wideo, takim jak Adobe Premiere czy After Effects i tak dalej. Możesz dodawać napisy, loga, poprawiać kolory, całą masę rzeczy, które normalnie wykonujesz w programie do obróbki. Renderujemy ten film dalej w takich samych ustawieniach, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ilość klatek dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem. Ostatni krok to publikacja naszego filmu. Wydawałoby się, że wszystko już zrobiliśmy, ale niestety YouTube'owi trzeba co nieco podpowiedzieć. Cały proces jest jednak bardzo prosty. Z oficjalnej strony Google'a, oczywiście wszystkie linki w opisie, ściągamy bardzo prosty program nazywający się trzysta sześćdziesiąt Video Metadata Tool. Po prostu otwieramy w tym programie nasz film wyrenderowany, dodajemy opcję, zapisujemy plik, w ten sposób metadane zostały dodane. Kolejny krok to już standardowa procedura. Przesyłamy film na YouTube, czekamy chwilę na przetworzenie, no i cieszymy się naszym pierwszym filmem trzysta sześćdziesiąt.
Mam nadzieję, że udało mi się pomóc. Właśnie opublikowałeś swój pierwszy film. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, chciałbyś się coś dopytać, to śmiało pisz w komentarzach. Postaram się na wszystkie pytania odpisać i odpowiedzieć. W przyszłości planuję też jeszcze inne filmy związane z tworzeniem filmów trzysta sześćdziesiąt. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, raz jeszcze podkreślę, śmiało pisz w komentarzach. Tymczasem zapraszam Cię do pozostawienia subskrypcji. Już niedługo pojawi się tutaj sporo ciekawych filmów trzysta sześćdziesiąt, a w przyszłości też wiele innych rzeczy, jak na przykład wywiady. Jeżeli nie widziałeś jeszcze dwóch poprzednich filmów, to też serdecznie zapraszam. Czego nie wiesz o trzysta sześćdziesiąt oraz w jaki sposób przygotować do kręcenia filmu trzysta sześćdziesiąt. Zapraszam i do zobaczenia.